Profesor Wiącek z poparciem PiS, Strzeżek komentuje Jan Strzeżek z Porozumienia, cieszy nas refleksja u naszych przyjaciół z PiS. Bardzo nas cieszy, że nastąpiła refleksja u naszych przyjaciół z PiS. Najistotniejsze jest to, że w końcu nie będziemy tylko wybierać, a wybierzemy Rzecznika Praw Obywatelskich, bo to już zaczynało przypominać szopkę, powiedział w piątek zastępca Rzecznika Porozumienia Jan Strzeżek. Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło w piątek kandydaturę prawnika, profesor Marcina Wiącka na nowego R P O. Wiącek, który w połowie czerwca, jako kandydat formacji opozycyjnych, nie zyskał aprobaty Sejmu, również tym razem ma zostać zgłoszony także przez kluby Koalicji Polskiej P S L, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Będzie więc kandydatem i opozycji, i obozu rządowego. Poprzednim razem za kandydaturą Wiącka głosowała też część posłów Porozumienia, między innymi lider partii Jarosław Gowin. Od początku mówiliśmy, że to będzie najlepszy kandydat, dlatego, że nie jest z zasobów kadrowych żadnej partii, tylko jest apolitycznym fachowcem, dobrym prawnikiem i nikt co do jego kompetencji nie ma żadnych wątpliwości, powiedział Strzeżek w piątek dziennikarzom w Sejmie. Wyraził ponadto zadowolenie z refleksji PiS w tej sprawie. Bardzo nas to cieszy, że taka refleksja u naszych przyjaciół z PiS nastąpiła, ale najistotniejsze jest to, że w końcu nie będziemy tylko wybierać, a wybierzemy Rzecznika Praw Obywatelskich, bo to już zaczynało przypominać szopkę, stwierdził Strzeżek. Ile można, trwało to już od ponad pół roku. Czas najwyższy, żeby Polacy mieli swego rzecznika i to najlepiej tak dobrego, jak profesor Wiącek, dodał zastępca rzecznika Porozumienia. Zwrócił uwagę, że Porozumienie, jako pierwsze środowisko funkcjonujące w ramach Zjednoczonej Prawicy, poparło profesor Wiącka już w czerwcowym głosowaniu w Sejmie. Wtedy bardzo niewiele zabrakło do tego, żeby uzyskał rekomendację Sejmu. Mam nadzieję, że tym razem już nie tyle uda się wygrać panu profesor Wiąckowi w Sejmie, ale także w Senacie, i Polska będzie miała Rzecznika Praw Obywatelskich, powiedział Strzeżek. piętnastego czerwca za wyborem profesor Wiącka na R P O opowiedziało się dwieście dwadzieścia dwa posłów, jednak głosowanie wygrała zgłoszona przez PiS senator niezależna Lidia Staroń. W piątek o godzina szesnaście mija termin zgłaszania kandydatów na R P O. Głosowanie zaplanowane jest na najbliższe posiedzenie Sejmu. Będzie to już szósta próba wyłonienia następcy obecnego R P O Adama Bodnara, którego kadencja upłynęła we wrześniu zeszłego roku.